Otóż, mój mości dobrodzieju, miałam już trzech mężów. A wszystkich trzech najlepszych. Co ja napłakałam się po każdym. Bo każdy mnie kochał i respektował. Za pierwszego wyszłam młodziuteńka, jeszcze dziecko byłam, powiadam jego mościu dobrodziejowi, ale i on był jak dziecko, symplaczek sobie, ale że z godnej familii i miał ten cały folwareczek, a ja posagu pasz, to mnie rodzice za niego wydali. A on wraz całą swoją substancję zapisał. Stał potem zawsze przy piecu z założonymi rękami i słuchał, co ja rozkażę, a ja bonowałam, jak ta pani. 10 lat aniołeczek tak stał przy piecu. A choć go bywało i szturchnę, jak się mnie naprzykrzy ta jego niemota, albo jak się zacznie mieszać do czego w domu, to się mnie pokłoni, w rączkę pocałuje i pójdzie do swojej kwatery na folwarku. Rozpił się potem nieboraczek, a co ja temu winna? Takiemu Pan Bóg dał i umarł. Co ja się po nim napłakałam. Zaraz sobie pomyślałam, że dla ludzkich języków mnie młodej długo wdowieć nie wypada. A zdarzył się tu w sąsiedztwie ten utorem półwieczny jegomość, ale moderat wielki, sensat, a gospodarz zawołany. Jak zaczął do mnie podjeżdżać, a radzić serdecznie w tej mojej gospodarce, a obiecywać złote góry z tego mojego folwarku, a na sam koniec pożyczyć po trochu pieniędzy, a molestować o deklarację, tak ja, zmówiwszy modlitewkę do świętego Eliasza, patrona wdów pragnących tego sakramentu, poszłam z nim na kobierzec. Oj, żebym ja w ten czas nogę złamała. Bo ten pan moderat i sensat był, prawda, gospodarz. Ale hipokondryk, śledzionik, liczy krupa, sknera, tak, że musiałam jak niegdyś biedny mój symplaczek z założonymi rękami stać pod piecem, a jegomość rządził i dysponował. Oto wpadłam, mój mości dobrodzieju. Ale nie dotrzymałam tak długo. Zaczęłam mu wetować. Dopiekał on mnie do żywego, do żywego dopiekałam i ja jemu. On chciał tak, a ja na złość inaczej. On chował pieniądze, a ja wybierałam i zabierałam. On mówił moja praca, a ja mówię moja fortuna. On do kija, a ja do wałka. I tak sądny dzień w domu. Aż na koniec jednego dnia z wielkiej złości paraliż jego mościa złapał i umarł. Nieboraczek.
Co ja się po nim napłakałam. 6 latek ze sobą przeżyliśmy i sama nie wiedziałam, co mam począć po jego śmierci. Aż tu jakby z przeznaczenia Bożego przychodzi tędy pułk husarski i staje na mojej kwaterze porucznik. Młody, mój mości dobrodzieju. Moja duszyczko, mój aniołeczku, mówił, będę cię na rękach nosił, zwierzynką będę cię karmił, a jak pojedziem do moich fortun w koronę, to będziesz tam jak pączek w maśle opływała. I tak już, mój mości dobrodzieju, poszłam za sercem, poszłam za sercem i trafiłam. Jak kulą w płot. Na drugi dzień po ślubie szatan go opętał. Jak nie wrzaśnie nade mną. Babo, dawaj pieniędzy, myślisz, że na darmo swoją młodość takiej szkulepie zaprzedałem? I niewiele czekając wyrywa mi kluczyki z ręki, otwiera kantorek, a wiedział, że tam jest gotówka, bo ja głupia z wielkiej miłości wyspowiadała mu się ze wszystkiego przed ślubem. Zabrał więc cały zapas po nieboszczyku zaklęty i ruszył do pułku. Wypustoszył mnie dom, zrabował gospodarkę, rozhajdamaczył i rozpoił mnie dwór cały, a ja pijaństwa ścierpieć nie mogę. Przecież niedźwiedź przyszedł mnie na ratunek. Na obławie strzelił on do niedźwiedzia i spudłował, a niedźwiedź na niego. I nim zdążyli mu pomóc, zdarł z niego skórę od głowy do pięt, pogruchotał kości i tak umierającego go do mnie przywieźli. Oj, co ja się po nim napłakałam. Oj, co ja się po nim napłakałam. Ale mój mości dobrodzieju, czwarty by się przydał.